Cześć! Temat tego wykładu to bitwa o Wielką Brytanię. Na tym edukaście opowiem Wam o ataku lotnictwa niemieckiego na Wielką Brytanię. Na początku zastanowimy się, jak uzbrojone były oba kraje. W drugiej części opowiem Wam o przebiegu bitwy o Anglię i jej zakończeniu. Zapraszam. Wielka Brytania po klęsce francuskiej została osamotniona w walce z III Rzeszą i Włochami faszystowskimi. Mimo trudnej sytuacji rząd brytyjski, głównie pod naciskiem premiera Winstona Churchilla, piastującego swój urząd od 10 maja 1940 roku, odrzucił niemieckie propozycje pokojowe. Zgoda na pokój oznaczałaby uznanie niemieckich podbojów i w przyszłości pogodzenie się na panowanie niemieckie w Europie. Flota niemiecka była słabo rozwinięta w porównaniu z potężną brytyjską marynarką wojenną, dlatego Hitler opracował plan ataku lotniczego na Wielką Brytanię o kryptonimie Adler – Orzeł. Rozbudowywano lotniska na terenie Francji, Belgii, Holandii i Norwegii. Drugim planem Hitlera miało być opracowanie inwazji na Anglię pod kryptonimem Seelöwe – Lew Morski. Jednak szybko porzucono realizację inwazji. Stosunek sił powietrznych był niekorzystny dla Brytyjczyków. Niemieckie lotnictwo liczyło 2630 samolotów wobec około 800 myśliwców brytyjskich. Niemcy nie posiadali jednak bombowców dalekiego zasięgu o dużym udźwigu bomb. Wielka Brytania posiadała znakomicie zorganizowany system obronny. Wywiad brytyjski informował o miejscu i czasie nalotów, ponieważ rozszyfrowano tajne niemieckie depesze dzięki znajomości Enigmy. Natomiast na wybrzeżu znajdowała się sieć radarów, które wykrywały wrogie samoloty z odległości setek kilometrów. 8 sierpnia 1940 roku niemieckie siły powietrzne Luftwaffe rozpoczęły naloty na Anglię, atakując przede wszystkim porty i lotniska. Znaczne straty niemieckie oraz niemożność uzyskania przewagi w powietrzu przyczyniły się do przystąpienia do drugiej fazy walk, gdzie skupiono się przede wszystkim na nalotach na zakłady przemysłu zbrojeniowego. Niemieckie lotnictwo dalej nie mogło sobie poradzić z myśliwcami brytyjskimi. 15 września bitwa o Anglię osiągnęła punkt krytyczny. Nad Anglią pojawiło się wtedy około 1000 niemieckich samolotów. Atak ponownie został odparty, co skłoniło Niemców do przejścia na naloty nocne, które były jednak o wiele mniej skuteczne i odbywały się znacznie rzadziej.
Luftwaffe straciła 1700 samolotów i około 2500 pilotów. RAF natomiast dwukrotnie mniej samolotów i pięciokrotnie mniej lotników. Porażka niemieckiego lotnictwa zniweczyła plany Hitlera dotyczące inwazji na Anglię. Brytyjczycy zyskali czas na budowę nowych samolotów i szkolenie lotników. Spróbuj odpowiedzieć teraz na kilka pytań. Jak siły brytyjskie przygotowane były do obrony przeciwko lotnictwu niemieckiemu? Co lotnictwo niemieckie bombardowało na samym początku, a co starało się zbombardować pod koniec bitwy o Anglię? Na koniec rozwiąż test znajdujący się na dole.